Witajcie, cześć! Życzę Wam wesołych świąt matrixowych, zdrówka, uśmiechu, bla bla i tego wszystkiego, ale przede wszystkim życzę Wam wyjścia z Matrixa. Ależ dzisiaj byłaż przepiękna pogoda, u Was pewnie też, co? I taki upał jak środek lata dosłownie. Wybierzmy się na wycieczkę, pokażę Wam urocze zakątki ponownie, bo już dawno nie było. To są zdjęcia sprzed roku, już więcej zieleni tutaj widać. Przejdźmy się nad jeziorko i za chwilę weźmiemy się za trzy noce księżycowe. Tutaj jest gastronomia, zapiekaneczki, piwko, tralala. Tutaj pole kempingowe nad jeziorem. Można tam biwakować przyczepami, namiotami. Różne rzeczy można śpiewać, tańcować. Przybywajcie koniecznie do mnie w wakacje, to się zabawimy tutaj. Jest miejsce na ognisko też takie kamieniste, z widokiem na jezioro jak najbardziej. Tak, tam jest bardzo wesoło latem. Przejdźmy się chwilę nad jeziorem. Tam są wszędzie ścieżki takie spacerkowe i można okrążyć około, fu, jezioro naokoło. Co kawałek są takie malutkie plaże, intymne do różnych działań. Potem jest mm, duża plaża dalej, jeszcze jedna, większa od tamtej pierwszej, oto właśnie tutaj. Tu są wielkie tłumy latem. To był, kiedy ja to nagrywałem? W kwietniu chyba, pod koniec kwietnia czy jakoś. Już tam ludzie biwakowali. W tym jeziorze jest krystalicznie czysta woda. Niesamowicie czyściutka, bardzo pięknie się tam kąpie. Patrzcie, ile my tu lasów mamy i jeziorków takich urokliwych. Mówię wam, można spacerować, pływać, jeździć rowerem. Setki kilometrów tras rowerowych, e, takich luzackich. I są też wyczynowe trasy rowerowe, tak, nad dużym jeziorem. Dobra, chodźmy teraz na zachód słońca zobaczyć. Raz, dwa. Jestem na stanowisku. <clears throat> Już tam ktoś się wybrał na pontonach popływać, a dlaczego nie? Strasznie gorąco, niesamowity upał. Patrzcie, jaka woda. Widać na dwa metry głębokości. Potem zrobił się przedziwny wieczór z bardzo mm, śmiesznym oświetleniem, takim ponurym. Słońca ledwo co było widać, a to słońce w ogóle niezwykle malutkie. Dziwna rzecz. Spójrzmy chwilę, czy się odbije w jeziorze, czy woda widzi słońce.
Tak, widzi. Jak najbardziej. A nie powinna. Nie, nie. W tamtym miejscu stojąc na pewno nie dałoby się zobaczyć słońca. Będąc tutaj w tym miejscu na jakiejś łódce. Dwie gęsi przeciwnopłciowe mają chyba gniazdo na wyspie i najprawdopodobniej będą z tego dzieci. Czego im serdecznie życzymy, aby się dochowały potomstwa jak najwięcej. Dobra, teraz opuszczamy jezioro Piaseczno i przechodzimy na duże jezioro nasze i bierzemy się za księżyc. Chodźmy na pomościk.
Oj, cholera jasna. Idziemy na pomościk. Światełka tam po drugiej stronie jeziorka. Nawet ciepło jest.
To była akurat trzecia noc księżycowa i księżniczka była na wieży, ale zacznijmy od początku. Cofnijmy się trzy dni wstecz. To jest pierwszy wieczór księżycowy, na którym zasiadłem na moim pomoście. I zobaczymy, przelecimy szybciutko, co my tam mamy ewentualnie ciekawego. Tutaj takie tam znikome podświetlenie jednej i drugiej chmury. Jeszcze dosyć widno było. Tutaj księżyc się ładnie odbija we wodzie, pomimo że jest ukryty za chmurą teoretycznie. A potem wszedł w taką dziurę w chmurze i również przez tą dziurę widać go tutaj odbija się w wodzie. Jakbyście przyjechali do mnie, to byście pomogli. Ktoś by usiadł na łódce i tam popłynął, gdzie się ten księżyc odbija. I ciekawe, czy by zobaczył księżyca, czy by nie zobaczył. Tutaj jest chmurka taka mała i ta chmurka też się razem z księżycem odbija. Co nie? Je takie samo jeden do jednego odbicie jest. Na razie mam pecha, bo nie ma takich chmurków, jakie bym sobie wymarzył, ale spokojnie, może coś się w końcu uda. Przechodzimy do kolejnego, do drugiej nocy teraz. Tu będą nawet ciekawe rzeczy, zobaczcie. Chmurka podświetlona. To żółte tam poniżej to nie jest księżyc, to jest jakieś inne światło. I ta chmurka na prawo i na lewo jest ciemniejszą ma krawędź, a po środku ma jaskrawą krawędź, no nie? Pamiętacie takie różne, mieliśmy takie nagrania przy słońcu i przy księżycu, te podświetlone krawędzie na krótkim odcinku chmury tylko.
On zaraz wylezie i zobaczymy, jak szybko się... O, już jest odbicie w wodzie. Pomimo że jest przesłonięty i drzewami, i chmurą. Tak? Ta chmura jest tam po drodze na dodatek. O ta. A mimo to odbija się pięknie w wodzie. Tam jest pewna różnica wysokości, prawidłowo. Tak powinno być. Pamiętacie tamto nagranie z tego najdłuższego molo na świecie w Polsce? Wtedy nie było widać, woda nie widziała słońca. A tutaj w tych okolicznościach księżyc widzi jak najbardziej wodę, a nie powinien, bo gdybyśmy go odsunęli o czterysta tysięcy kilometrów, to nie ma takiej opcji, żeby woda e, patrzyła oko w oko księżycowi. Tak? Koniecznie będę musiał wykonać taki eksperyment właśnie. Potrzebuję kogoś, kurde, na łódce, albo ja popłynę łódką, a ktoś będzie filował z odległości, tak żeby były dwa punkty. I wtedy się przekonamy, jak to jest. Kurde, właśnie sobie uświadomiłem, że to nie trzy noce, a cztery noce spędziłem na tym jeziorku. I w tych okolicznościach przejdziemy zaraz do trzeciej nocki. Mam tutaj taką znajomą wydrę, która przepływa ciągle tą samą trasą, ale nigdy nie wraca z powrotem. O, ona nam zmąci wodę. Będzie taki, taki błysk na wodzie. To o, teraz widzieliście? To właśnie moja wydra przepłynęła. Ona się nie załapała w kadrze, ale ta, to zmącenie wody tak. Tu, o, śmyk. Przechodzimy do kolejnej nocy, czyli trzeciej. Ze słońcem było kiepsko, beznadzieja wręcz. Trzecia noc księżycowa. Zachmurzenie bardzo brzydkie. Księżyc niezwykle blady i malutko podświetla chmury. Potem, a i to koniec. I teraz czwarta noc. Spójrzmy, o, tutaj ładnie widać to oświetlenie chmur. Bardzo malutki obszar chmur podświetlony księżycem. Zaraz zobaczymy, czy on rzuci smugę na wodę, tak jak te lampy. Bardzo wolno szedł w górę i na niskim, strasznie niskim pułapie był całą noc. Schował się za wieżę. Jestem pewien, że na tej wieży jest uwięziona piękna księżniczka.
która potrzebuje dzielnego rycerza. Co prawda nikt nie słyszał tutaj o smoku, ale w herbie miasta jest jednorożec, a to dużo mówi. Mamy smugę na wodzie i ta smuga zaczyna się prawie przy samym brzegu. Widzicie, gdzie latarnie stoją. Ta smuga jest bardzo blisko brzegu. Pamiętacie nasze przygody nad morzem ze słońcem? Przy samych drzewach smuga, a słońce sto pięćdziesiąt milionów kilometrów hen hen. Tak samo tutaj. Do tej wieży jest dwieście pięćdziesiąt metrów i tam jest bardzo wysoka skarpa. Od jeziora do miasta jest bardzo wysoka skarpa. Nie ma takiej opcji, żeby... Ale mam właśnie pomysła, kurde. Tam jest pomost po tamtej stronie jeziora. Tam się trzeba usadowić. Księżyc bardzo rozmemłany i blady, krawędź falująca, w ogóle cały faluje. Potem wszedł wyżej i tutaj chmura go oczywiście odcięła. Tutaj widać smugę, a tutaj już zablokowane światło. I tutaj ponownie widać smugę. Ciekawe, czy w tym przypadku, będąc tam na łódce, czy na pomoście na tamtym brzegu, dałoby się widzieć księżyc, czy nie? Podejrzewam, że dałoby się widzieć. Stąd nie widzę, bo chmura zasłania. Ojej, to już koniec. Szczęścia, zdrowia, pomyślności, wszystkiego naj, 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 buziaczki, całuski, pa, do miłego, do następnego, pa.